Nie wiem, zobaczymy, co ten OBS teraz pokaże. Czy dalej będzie się pierdolić, czy się nie będzie pierdolić. Zaraz poczekajmy na widzów. Witamy ponownie, Angelika. Siema Łukasz, ponownie. Chociaż nie, chyba cię dzisiaj nie widziałem. Także witamy. Jak długo to będzie? No coś się pierdoli ten jebany OBS, kurwa. Nie wiem, o co chodzi z tym. Czy ja już tu mam po prostu... Nie wiem. Bo odkąd, od momentu jak wrzuciłem tutaj Fazmofobię. Wiecie co, ja to może tak. Może wezmę to, kurwa, usunę. Wezmę, usunę, to usunę. To jest, kurwa, też wezmę, usunę. Nie, może teraz będzie lepiej. Zobaczymy. No właśnie, kurwa, gubię klatki, wiesz? Gubię ten. Nie wiem, o co chodzi, kurwa. Nikt ci nie dał bana, tylko nowy stream jest. Nowy live od nowa. No bo się skończył przed chwilą stream. Dokładnie. To jest nowy live.
Znajdziemy ją.
Znajdziemy. Nie o to się martwię. Widziałeś jej ślady. Coś jej zagraża, a ja nie wiem co.
Najgorzej, że mi się tak zaczęło robić, kurwa.
Pędzi na złamanie karku przez bezdroża, pola bitew.
Nie wiem, o co chodzi w ogóle.
Albo gdzieś jej się strasznie śpieszy, albo przed czymś ucieka.
Ej, bez kitu, było... Przecież tyle streamów było bez problemów żadnych, nie? A od pewnego momentu...
W każdym razie w coś się wpakowała.
Odkąd Fazmofobię ściągnąłem, to się zaczęło tak pierdolić.
Zdziwiłbym się, gdyby było inaczej. Ona przecież zawsze pchała palce między drzwi. Tu dworskie intrygi, tam czarodziejskie spiski. Czego się spodziewałeś?
Sam nie wiem, że jak już się spotkamy, będzie spokój, chociaż przez chwilę.
Spokój? Z Yennefer. Powodzenia.
Potem poszedłem po Ciri. Razem ćwiczyliśmy.
To były czasy. Mała diablica. Trenowałem dzieciaki, które były szybsze, silniejsze, ale żaden nie miał jej charakteru.
<laughs> Zacięło, poczekajcie. Moja wina, moja wina, to teraz ja zrobiłem. To działa wszystko jakby co, tylko ja muszę sobie coś jeszcze zrobić tutaj. Nie przejmujcie się, już leci.
Nie było szczęśliwego zakończenia, prawda?
Nie. Pojawił się dziki gon. Rzucili się na Ciri, a ja nie mogłem się ruszyć. Stałem jak słup.
Internetowe chyba, z tego co widzę.
To tylko sen.
No jest kurwa nowy router dzisiaj założyłem, wiesz? Nie wiem, może to ten. No ale kurwa działało. Na modemie nowym działało, na routerze nowym działało i działało długo.
Właśnie, że nie tylko. Zawsze kiedy Ciri mi się śniła, coś było nie tak, coś jej groziło.
Nauczyliśmy ją, jak się bronić. Przed upiorami też.
Bo CPU mam. <clears throat> To nie o to chodzi, że bo nie musisz w ogóle z nim walczyć. Można to zadanie rozwiązać na kilka sposobów.
Zaraz będzie jasno, pora jechać.
Chwila. Pokaż mi wreszcie ten list od Yennefer.
Po prostu wybierz, że nie będziesz z nim walczył, nie?
Może przeoczyłeś jakąś wskazówkę?
Tylko że go odczarujesz.
Nic nie przeoczyłem.
To chyba tak było.
Mieliśmy się spotkać w Wierzbicy, ale w międzyczasie wojsko puściło wieś z dymem.
Nie wiem, Łukasz, jak ten?
Jedyne, co możemy zrobić, to jechać jej tropem, więc...
Nie gadaj tyle, tylko dawaj list. A niech mnie.
No nie wiem, Fixer, kurde. No bo mówię, działało wszystko.
Rzeczywiście pachnie bzem i agrestem.
Od wczoraj zaczęło się pierdolić, bo to wczoraj się zaczęło już tak pierdolić.
Miałeś czytać, nie wąchać.
No i wymieniłem dzisiaj router na nowy.
Musimy się spotkać. Szybko.
I dalej się pierdoli.
Wierzbica pod Wyziną. Faktycznie nic, co by nas mogło nakierować. A o co chodzi z postscriptum?
To sobie zmniejsz poziom na łatwy.
Wciąż mam jednorożca, wiesz którego.
Włączę wam to.
Chodzi o wypchanego jednorożca, który służył nam czasem za łóżko w określonych sytuacjach.
<clears throat> Czego ta młodzież nie wymyśli?
Chuj, że Geralt ma setkę prawie, nie?
Wracając do tematu, jak myślisz, ile mamy straty do Yennefer?
Ale czego ta młodzież nie wymyśli?
2-3 dni. Trop jest świeży. Gorzej, że prowadzi do gościńca, a tam pewnie podróżni już go zatarli.
Prawie setkę czy ponad setkę? Ale widoczki ładne, kurde. Podoba mi się ten kadr. Ładny jest.
Czekaj, słyszysz?
Kule.
Słyszę i czuję. Gule.
No tak, gdzie przeszły wojska, tam trupojady. Jedźmy, zanim więcej ich się zleci.
Mówiłem ci, że spotkałem kiedyś czarodzieja, który się rozwodził, jakie to pożyteczne stworzenie?
Bo z ich krwi można warzyć eliksiry?
Nie, bo zjadając gnijące ciała, zapobiegają wybuchom epidemii.
Mhm. A wiedział, że żywych też jedzą?
Nie, bardzo się zmartwił. Przeczyło to jego teorii.
Źle się wojna dla naszych toczy.
Naszych? Jakich naszych?
Królestw Północy.
Chyba królestw Radowida, bo Temerii i Kaedwen już nie ma.
Radowid mówi, że jak tylko wygra wojnę, cofnie wojska za stare granice.
Wierzysz mu?
W coś trzeba wierzyć, bo żyć się odechciewa. Jedziemy?
Cisza na czacie. Każdy ogląda z zaciekawieniem, czy po prostu Shirosebę zbanowała? Smacznego.
Poleciał?
Poleciał. Możesz wyjść.
Na bogi, mało brakowało, a skończyłbym jak moja kobyłka.
Jeśli miałbyś szczęście.
Twój koń zginął od razu, a gryfy lubią pomęczyć i jeść żywcem po kawałku.
A, aha. Pewno byście chcieli coś dostać w nagrodę, nie?
Nic nam nie jesteś winien. Byłeś w potrzebie, to pomogliśmy.
A mówią, że wiedźmini serca nie mają, że bez zapłaty to nawet palcem nie kiwną.
Mówią też, że myszy rodzą się ze zgniłej słomy. Co z tropem?
Tak jak mówiłem, dochodzi do gościńca i się urywa. Zadeptany.
A szukacie kogo?
Tak, pewnej kobiety. Niewysoka, czarne, długie włosy. Widziałeś taką?
Nie, ale tu w Białym Sadzie jest karczma, jedyna w okolicy. Przejezdni często tam stają, to może się czego dowiecie. Poza tym gospodyni to moja kuzynka. Wspomnijcie, że Bram was przysyła, to przyjmie jak swój.
Niezły pomysł. Zwłaszcza, że trzeba oczyścić twoją ranę.
Tam ledwie mnie drasnął, ale napiłbym się dobrej żytniej, takiej chłodnej, wiesz, prosto z piwniczki.
No to jedźmy.
Babcio Vesemir.
Swoją drogą, gryf tak blisko wsi? To dziwne.
Tak samo pomyślałem. W lesie czy w górach to rozumiem, ale tu i jeszcze przy samej drodze?
Może to przez wojnę? Wszędzie trupy, smród krwi, spalenizny. Potwory czasem od tego wariują.
Nie mówiąc o ludziach, musimy uważać w tym białym sadzie i wyjechać, jak tylko się czegoś dowiemy.
Mi opowiadała, że kiedyś jak Kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na skutki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy. Ten coś mataczył, to mu rachcia łeb ukręci. Tak było, tyle że dzieciaka jak...
Dokładnie. Nie, właściwie to my mamy krew w alkoholu. W żyłach. Shiro jest główną moderatorką. Więc Shiro może zbanować nawet innego moda.
Czego?
Zdejmijcie to, bo będą kłopoty. Nie żadne to, tylko herb, temerskie lilie. I mają tu wisieć. To już nie jest Temeria, dziadku. To już Nilfgaard. Po moim trupie.
Wiedźminy? Nie będę pił z parszywymi odmieńcami.
Może zmieniać tytuły. Jeżeli kiedyś wprowadzę botchata, no to będzie mogła panować nad botchatem.
Przepraszam za tych hultajów.
Troszeczkę, jeżeli jakieś muzyki będzie puszczanie z tych za, na przykład za donaty, no nie?
Nie ma za co, jesteśmy nawykli.
Takie coś też może być. Albo dla wspierających.
Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląkł.
No to będzie mogła to ustawiać, pauzować, przewijać i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Zdążyliśmy się z nim poznać.
To może moderator.
Napadł na twojego krewnego, Brama.
Brama, co z nim?
Żyje i pozdrawia.
Mości Wiedźmini. Jadło i napitek na mój rachunek. Co podać?
Tylko Sebastiana na 10 sekund.
Jest zlecenie na tego gryfa?
Póki co to nie. Kiedyś tak jak i potwór gniazdo w okolicy łowił, to sołtys zbiórkę na nagrodę robił albo jechał do seniora o pomoc prosić.
Kurwa, znowu? Ja pierdolę.
No, ale teraz sołtys nawet do ustępu nie pójdzie bez zgody czarnych, a seniora zdaje się powiesili. No to i kontraktu nie ma.
Już powinno działać.
Szkoda, moglibyśmy coś poradzić, ale nie za darmo.
Niezły ruch tu macie.
Cały naród w drodze. Ten krewnych szuka, inny z dala od frontu bieży. A każden zjeść musi, wypić, noc w cieple spędzić.
Kurwa, światłowód z Orange. Do chuja wafla. A mam Vectra momenty.
Czyli wam wojna jest na rękę.
Póki co, owszem, ale i tak wolałabym, żeby pokój wrócił. W takie czasy nigdy nie wiadomo, co jutro przyniesie.
Muszę kurwa jutro pojechać i kupić porządną kartę graficzną. Chyba że od Lofta kupię. Znaczy nie graficzną, tylko sieciową. Chyba że od Lofta kupię. Tylko zanim Loft mi wyśle, to zejdzie, a ja potrzebuję już jutro.
Pokaż, co tam masz za szynkwasem.
Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czerni biel. Jechała od strony Wierzbicy. I wiem, że zabrzmi to głupio, ale pachnie bzem i agrestem.
Nie widziałam takiej. Zapamiętałabym, uwierzcie.
Tak, ją ciężko zapomnieć.
To może kto inny wam pomoże. Dużo tu przejezdnych ze wszystkich stron. Popytajcie się.
Dzięki, to wszystko.
O Shiro też ciężko zapomnieć. Trzecia wspólna cecha.
Pomóc ci z opatrunkami?
Daj spokój, jeszcze nie zniedołężniałem.
To popytam o Yennefer.
Mhm. Tylko pamiętaj, lepiej, żebyśmy nie zwracali na siebie uwagi.
Słyszałeś, że czarne już się po polach rozlazły i mierzą?
Lepiej, żeby mierzyli, niż żeby plony mieli palić.
Oj, Mieszko, Mieszko, głupi jesteś jak kogut bez głowy. Po co oni te linie tyczą, he? Żeby naszą ojcowiznę na działki podzielić i swoim rozdać.
Szukam kogoś.
A my szukamy spokoju.
Odejdź przybłędo, bo nam piwo w kuflach skwasisz.
Chcę tylko chwilę porozmawiać.
Głuchyś czy jak, nikt tu z tobą gadać nie będzie.
Jak ci kompanii trzeba, to do obory idź z bydłem się przy żłobach obracać.
<laughs> Toś mu dosrał dromił.
Tracę cierpliwość, a jak ją stracę do reszty, wasze głowy potoczą się po ziemi.
Myśmy tylko sobie dworowali. Nie nerwujcie.
Była tu kobieta o kruczoczarnych włosach, ubrana w czerni biel?
Panie, my nic nie wiemy. Ostawcie.
Jeszcze raz. Są cztery fakcje.
Że co?
Fakcje, drużyny, talie, coś jak piki i kiery. Tracimy czas. Prędzej Ziemia zacznie krążyć wokół Słońca, nim opanujesz zasady.
Mogę zająć chwilę?
Czemu nie? Aldert Gerd, profesor nadzwyczajny z Akademii Oksenfurckiej.
Geralt, wiedźmin, zwyczajny z Rivii. Szukam pewnej kobiety. Długie włosy, ubrana w czerni biel. Widziałeś taką?
Oczywiście, że nie. W przeciwieństwie do gminu wiem, że zwiastunka wojny to tylko bajeczka.
<clears throat> Łukasz nie, Shiro nie gra w żadne gierki, ale 6 marca Shiro będzie robiła swojego pierwszego live'a.
Tak powiedziała. Chyba że coś się zmieni. Ale będzie na nim pokazywać stópki. Tylko nikomu nie mówcie.
Wojna dotarła już do Novigradu?
Nie, ale to kwestia czasu. Z jednej strony rzeki Nilfgaard, z drugiej Redania. Łypią na miasto jak psy na smakowitą kość.
Niejednemu władcy ta kość stanęła w gardle.
Prawda, cenimy w Novigradzie naszą wolność i wiemy, jak o nią zawalczyć.
Zwłaszcza uczeni.
Walczyć można nie tylko mieczem. Nie zapominaj, że to architekci z naszej akademii zaprojektowali miejskie mury, których nie skruszyła jeszcze żadna machina wojenna.
Nie spodziewałem się, że spotkam tu naukowca. Rozumiem, że uciekasz przed wojną.
Wręcz przeciwnie, jadę na front.
Życie ci niemiłe?
Milsza od życia jest mi wiedza, a nie zdobędę jej siedząc między księgami. Chcę zobaczyć inwazję Nilfgaardu na własne oczy, zrozumieć ją i opisać. To będzie moje magnum opus.
Wracaj między te księgi, póki jeszcze możesz. Wojna to nie zabawa. Tu nie będzie rad wydziałowych, errat i innych habilitacji. Zabije cię pierwszy żołnierz, którego spotkasz.
Niby czemu? Jestem cywilem, bezstronnym.
Buty.
Co?
Zarżnie cię dla butów. Zwiastunka wojny? O czym ty mówisz?
Ludzie gadają, że nocami przez pola jedzie zmora, która wygląda jak piękna kobieta. Taka, jak opisałeś. Ciągną za nią wojska, a tego, kto przetnie jej drogę, czeka nieszczęście.
Za to ostatnie ręczę osobiście. Wiesz, gdzie dokładnie ją widziano?
Nie. Mnie interesują fakty, nie klechdy.
Muszę iść. Bywaj.
Czekaj, Wiedźminie. Wyglądasz mi na światowca. Umiesz może grać w gwinta?
<laughs> Łukasz na pewno uwierzył.
Nie, nie mam czasu się uczyć.
<laughs>
Wtedy to naprawdę proste. No to jak będzie? Zagrajmy.
W sumie czemu nie?
Wybornie. Już ci tłumaczę zasady.
Siema Fixer, na razie. Siemanko, siemanko. Dzięki, że byłeś. Szeryf, nie, nie. I kurwa, znowu. Już powinno być chyba git.
Hej Kasia. Hejka i dobranoc. <clears throat> Dzięki za łapeczkę. Może zostaniesz z nami przy Wiedźminku. Zaczynamy rozgryweczkę z Wiedźminka. Pierwsza misja, dopiero sam początek. Serio wysłałeś kurwa zdjęcie swoich stóp? Przechuj jesteś. Oj, nie to. No dobra, trudno, nieważne.